Ostatnio był Dior, więc dzisiaj przyjrzyjmy się kalendarzowi marki, której nazwę musiałam przez chwilę potrenować, zanim włączyłam nagrywanie, czyli Yves Saint Laurent. Swoją drogą bardzo dziękuję osobie, która napisała to fonetycznie w internecie, czyli Yves Saint Laurent. <laughs> Bardzo pomocne, dzięki. Tak jak poprzednio zrobiłam przeliczenie zawartości produktów, które znajdują się w środku. Wrzucę całą tą kalkulację na sam koniec i sprawdzimy, czy te produkty, czy ten kalendarz w tym roku się opłaca, czy nie. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny i jakość tego kalendarza, to jakość jest zdecydowanie gorsza niż w przypadku Diora, bo z Diorem było tak, że jakbym go upuściła na płytki, to bardziej martwiłabym się o płytki. A w tej sytuacji to jest po prostu troszkę twardszy karton. Czy będę to zostawiać później sobie? No zobaczymy, ale nie, nie jest jakiejś fenomenalnej jakości. W każdym razie kolory dość podobne, czyli biel i złoto, więc bardzo w moim guście. Zajrzyjmy sobie do środka. W środku wygląda ładnie, <laughs> po prostu ładnie. Nie ma tu się chyba nad czym jakoś wybitnie zachwycać. Jest po prostu elegancki i pasujący prawdopodobnie do większości wnętrz. Więc o ile te szufladki zdadzą egzamin, to myślę, że może to opakowanie zostanie ze mną na dłużej na jakąś biżuterię. Zobaczymy.
Jeśli chodzi o obliczenia, tym razem brałam pod uwagę tylko wartości trzydziestu mililitrów perfum. Poprzednio robiłam trzydziestki i setki dla porównania, no bo wiadomo, im większe perfumy, tym korzystniejsza cena za mililitr. Ale tym razem stwierdziłam, że zostaniemy po prostu przy trzydziestkach. I jeśli chodzi o cenę kalendarza, to na stronie producenta wynosi ona trzysta euro, co przy dzisiejszym przeliczniku, czyli cztery przecinek trzy, daje nam tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Wartość produktów, która znajduje się w środku, to dwa tysiące osiemset dwadzieścia trzy złote dwadzieścia siedem groszy. Czyli jeśli od tej wartości odejmiemy cenę kalendarza, wychodzi nam oszczędności tysiąc pięćset trzydzieści trzy złote dwadzieścia siedem groszy. Myślę, że to jest bardzo dobra wartość i jeśli ktoś lubi produkty tej marki, to na pewno będzie zadowolony, bo jest bardzo dużo produktów pełnowartościowych.
Z tego, co sobie właśnie wszystko przeliczałam i sprawdzałam, więc myślę, że będziecie zadowoleni. Jeśli chodzi o to, dostawałam też gratisy, ale już tych gratisów tym razem nie brałam pod uwagę, bo to były takie naprawdę próbeczki różnych kremów, tego typu rzeczy, więc już stwierdziłam, że tym razem nie będę tego liczyła. Policzyłam tylko wartość produktów, które są w środku. Jednej rzeczy nie policzyłam, nie policzyłam lusterka, bo nie mam pojęcia, jak go policzyć, nie ma go za bardzo do kupienia, więc po prostu to jest cena dwudziestu trzech produktów, które znajdują się w kalendarzu, plus dwudzieste czwarte lusterko. Tak jak poprzednio, ocencie sobie sami, czy warto, czy nie warto. Ja skoro kupiłam, to znaczy, że dla mnie warto. I tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i być może do następnego kalendarza, bo tego też nie planowałam. Wyszło jak wyszło. Trzymajcie się.